Witajcie kochani, witajcie dzisiaj znowu z ciekawostką. Przyjechałem do Dominika, mój kolega też taki pasjonat jak ja i też się lubuje w ciekawostkach. Ale dzisiaj mamy naprawdę fajnego grzybka. Rośnie u niego na... E, co to jest?
Rynek.
Na rynku. Rośnie u niego na rynku. Akurat wiemy, że będzie wykoszony ten rynek prawdopodobnie chyba jutro.
Jutro, jutro.
Także to taki ostatni moment, żebym mógł wam to pokazać. Wiadomo, nikt tam z pracowników nie będzie zwracał uwagi na jakieś tam drobne grzyby. Po prostu będzie trawnik koszony. Ale w, o co chodzi? Grzyb jest niezwykle ciekawy, bo możecie go spotkać w zimie. Znaczy nie, nie, nie ten gatunek, ale ten rodzaj. Jest to płomiennica, a ta płomiennica jest całkowicie inna, bo to jest płomiennica letnia. Jak sami widzicie, jasne kapelusze, już mogłoby się wydawać, że one y, y, przypominają trochę maślankę. A jak to się stało, że ty tutaj po prostu trafiłeś, nie?
Yy, Przyjechałem, bo wiem, że tutaj borowiki ponure rosną. Yy, I chciałem zrobić zdjęcie na tle rynku, na tle ratusza.
Tak, bo fajnie.
Niestety borowika nie znalazłem, ale znalazłem za to tą płomienicę.
To jest właśnie rzadkie znalezisko, bo ona nie występuje często, a możemy ją spotkać właśnie nie w zimie, a w okresie, w okresie takim letnio-jesiennym. Później te grzyby już się nie będą pojawiać. Będziemy trafiać na inne płomiennice, bardziej właśnie te płomiennice zimowe. Tej płomienicy tutaj naprawdę jest dużo. Ja wam tu zaraz pokażę, zresztą sobie sami zobaczcie. Tak widzicie, na rynku mamy pełno lip i właśnie w tych miejscach, gdzie były te lipy, z tego co tutaj Dominik powiedział, wyrosły, po wycięciu wyrosły tutaj, tej, wyrosły nam te płomiennice. Ja wam teraz pokażę na zbliżeniu, jak one wyglądają, bo naprawdę ciekawie. Spójrzcie teraz na, na tą jedną taką kępkę płomienicy. One właśnie zazwyczaj, płomienice, mają to do siebie, że rosną gromadnie. I czy to letnia, czy to zimowa, jak widzicie, rośnie gromadnie. Ciemne trzony, czym bardziej w stronę kapelusza się rozjaśniają, tak samo jak u płomienicy zimowej. Zresztą, jak sami widzicie, bardzo ją przypomina. Różnią się tylko tym kapeluszem, tak na szybko widzicie, że jest bardzo jasny. No i okres występowania, kiedy możecie ją spotkać, nie? Niesamowicie fajny grzybek. I dziękuję tutaj Dominikowi, że dał możliwość zobaczenia jej.
Tu jeszcze możecie zobaczyć, że na kapeluszach, na krawędziach widać takie prążkowania. Bardzo dobrze teraz jest to widoczne, te prążkowania. No i tak, widzicie, kapelusze same bardzo jasne. Przy młodych owoc-, owocnikach można powiedzieć, że to jest nawet kremowy. Przy starszych, tak, biało-kremowy. Przy starszych będzie już bardziej żółty. Według literatury występowanie płomiennicy letniej jest na drewnie drzew liściastych, takich jak wiąz czy topola, a w tym przypadku, w którym wam teraz pokazuję, jest to lipa. Bo tutaj były dawniej lipy, zostały wycięte i pod tymi właśnie w korzeniach tych lip pokazała się nam płomiennica letnia. Troszeczkę z daleka to wygląda jak jakieś maślanki, ale jak widzicie, istotny jest cały grzyb, czyli żeby zajrzeć pod ten owocnik od spodu i wtedy nam to więcej rozjaśnia. To ja będę kończył. Pamiętajcie, jeżeli chcecie znowu zobaczyć jakieś ciekawostki na filmie, zasubskrybujcie kanał, naciśnijcie dzwoneczek. Ja się postaram coś jeszcze ciekawego wrzucić. Ja się jeszcze raz z wami żegnam i popatrzcie sobie, ile tych owocników tutaj na, przed ratuszem jest.